Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Agustin Egurrola wybiera się w podróż kreska kreska życia z córką. Niedawno, witowa 50 urodziny. Postanowił zrobić prezent sobie i swojej córce. Młodzietczy błysk wokół, zalotne spojrzenie, energia nastoletniego młodziana. Trudno uwierzy w to, co pokazuje jego metryka. Ale faktom trudno zaprzecza, Agustin Egurrola, zdobywca dwóch telekamer Teletygodnia, 8 wrzenia, witowa pokry GB 50. Rocznic urodzin. Ciałem i duchem jestem, bo trzy kreska wielu wychowanków jego szkoły tatca, chwal go tancerze Egurrola Dance Studio. Życie rozpieszcza go, spewni by wiele marzec, uczy psi tatca u diatowych gwiazd, za bokreska w basne szkoły, sta psi gwiazd telewizji. A najwa kreska niejsze, kreska ma wspania córk, Carmen, 10 L. Któr, jak mówi, kocha nad kreska życie. I pora wreszcie spełni marzenie dziewczynki, która chce jechać na Kub. Trudno się dziwi, pewnie w nich kubacka krew. Jego ojciec, rdzenny Kubatczyk, był przyjacielem Fidela Castro, pracował jako weterynarz. Pierwsze lata kreska życia juror Mam Talent spędził na Kubie, a gdy rodzice rozstali się, zamieszkał z mam w Polsce. Długie lata nie utrzymywał kontaktu z ojcem. Pojawi się w jego kreska życiu znowu, gdy Agustin by pił kreska dorosły mem kreska czyzn. Obaj ci kreska kopracowali nad odbudowaniem dawnej wizji.
Wracałem na kup kilka razy, to by bo przekreska cię. A teraz chciałbym zawieźć tam Carmen, ona wci mówi o tej podru kreska Y, nie mo kreska S jej doczeka, choreograf przyznaje, kreska E doktor CZ go z tego powodu wyrzuty sumienia. Carmen ma po tacie silny osobowo, nie zra kreska asi batwo. Dopytuje wice cigle, ile godzin leci si na kup, jak tam si kreska je, co tatczy. No i kiedy wreszcie wsidę razem w samolot do Hawany. Cigle co staje na przeszkodzie, powstaj projekty, które wymagaj mojej obecności. Usprawiedliwia się choreograf. Tym razem jednak musi się uda? To ma by prezent na 50. Urodziny Agustina? Taki niezwykły, bo dla obojga. Zrobi wszystko, by jecha w tę podróż kreska mówi nam choreograf.